Witajcie, Era Wodnika. Na początku audycji autor przekierowuje na kanał Telegram do jakiegoś swojego przyjaciela, który pomaga w kłopotach zdrowotnych, ale ja nie mam przekierowania na Telegram, więc to pomijam. Po około 40 sekundach jest taka treść. Witajcie, wydaje się, że w tej chwili świat umiera, ale w rzeczywistości on wkrótce powinien się narodzić. Tak niewiele z tego, co widzimy i rozumiemy, jest prawdą. Ludzie widzą nadchodzący upadek, wszystkie lęki i zmartwienia, wszelkie niepokoje. Wszystko to ma tylko jedną przyczynę. Świat nie może przetrwać, a my nie możemy sobie wyobrazić przyszłego świata. Musicie wiedzieć, że nic nie ulega zniszczeniu bez stworzenia czegoś nowego. Zniszczone zostaje to, co nie ma żadnej wartości, a w zamian przychodzi to, co jest dobre. Natura czyni to nieustannie, to jest sedno prawdy. Doświadczamy stworzenia nowego świata. Burza nie potrwa długo, pazury ciemności rozluźniają się i na wyższych poziomach pozostają tylko odległe wspomnienia. Wiele szokujących prawd naszej planety wydostało się już na powierzchnię. Prowadzi to wielu ludzi do gniewu i wściekłości. Możecie to uspokoić, bo to jest boski plan. Wszystko zależy od woli Stwórcy oraz czasu. Jeśli to, co widzicie wokół siebie, nie wydaje się boskie, to nie znaczy, że tak nie jest. Ludzkość powoli wraca do jednego kosmicznego głosu. Ranni zostaną uzdrowieni, wątpiący zobaczą i uwierzą. Ciemności zostaną usunięte i przebudzeni będą mogli zobaczyć, jak opada zasłona. To jest boski dekret. Jesteśmy tutaj, aby umocować światło, dać punkt powiązania dla boskości w formie. To jest to, czym jesteście. Wszystko stanie się znane, wszystko się ujawni. To, co zaprzecza rozwojowi, zostanie usunięte. Ziemia zaczyna żyć w bólu wysokich wymiarów. Jesteście tu po to, żeby to stworzyć, żeby połączyć obecną rzeczywistość z tą wyższą. Jesteście nosicielami światła, jesteście silni w swoich umiejętnościach, dlatego zostaliście wybrani, aby być świadkiem takich wydarzeń i nieść pomoc swoimi unikalnymi umiejętnościami. I pamiętajcie, że zawsze jesteście kochani. Błogosławieństw wam wszystkim.